Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale, gdzie już jest odcinek z Króla Skoczni. Przedostatni odcinek, bo czas teraz na oczywiście wielki pojedynek o trzecie miejsce. Włochy, Finlandia. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo mam nadzieję, że to będzie ciekawy pojedynek, bo będziemy teraz skakali na mamutach, czyli tak naprawdę na bardzo uwielbianej, na uwielbianych skoczni przeze mnie i przez kilka osób. Zdecydowałem teraz, wyjaśniając, dlaczego nie było filmu w poniedziałek, z tego powodu, że po prostu troszeczkę nie byłem pełni sił, więc tak naprawdę nie chciałem nagrywać takiego filmu na, za przeproszeniem, na odwal, tylko po prostu chciałem jakiś taki film, gdzie już będę tak pełni zdrów i okazało się, że to dzisiaj, ale żeby nie było, bo znając życie tak naprawdę już kilka razy się wydarzyło, że o, będzie film na pewno w poniedziałek albo w piątek, jak kończy się dzień potem będzie film, więc tak naprawdę nie ma sensu takich rzeczy robić. Więc zdecydowałem, że zrobimy taką rzecz, że po prostu będą dwa filmy w tygodniu. Nie będą w jakimś tam danym dniu, tylko po prostu będą w ogóle. Może ten film być we wtorek, będę się starał robić filmy w poniedziałek, piątek, ale jak się nie wydarzy, no to wiadomo, że to będzie wtorek. Jak nie będzie w poniedziałek, będzie wtorek. Po prostu na pewno będą dwa odcinki w tygodniu. Po prostu. Więc my zaczynamy oczywiście ten pojedynek z powodu tego, że chyba możemy zaliczyć Iron Mount jako skocznię mamucią, no to skoczmy na niej, no bo żadnego odcinka z Króla Skoczni nie było, tylko ja muszę jeszcze pójść po zeszyt i ten, ale mam tu bardzo blisko, więc na spokojnie wszystkie tutaj te rzeczy znajdę, jeszcze kalkulator, więc o, i mam tu wszystko, więc będzie elegancko. I zaczynamy. No niestety mamy wiatr w plecy. Kurde mać, obiecałem, że będzie wiatr pod narty. No to dobra, będzie wiatr pod narty, ale w następnych konkursach. Bo wiadomo, że tu będzie 5 pojedynków, więc następne 4 będą to konkursy na skoczniach mamucich z wiatrem pod narty. Żeby nie było. I zaczyna to wszystko Francesco Cecon. A nie, nie Francesco, tylko Eetu Nousiainen, reprezentant Finlandii, który też miał wielkiego pecha, bo upadł w półfinale przeciwko Francuzom. I poprawny skok. 173 metry. Jak mówiłem, chciałbym, żeby też tych wszystkich Króla Skoczni były po prostu wszystkie skocznie. Po prostu wszystkie. Nie, żeby kurde jakieś tam ominąć, bo też, no cóż, trzeba też na wszystkich skoczniach skakać. No nie ma sensu skakać tylko na jakichś tam czterech. Nie mamy chyba Fine Ski Jumping, nie jesteśmy w fazie Fine Ski Jumping, które dopiero zaczyna swoją karierę na sklepie Play. A teraz Francesco Cecon gorzej, bo 164 metry. Jest to miejsce drugie. Prawie 10 punktów straty do Fina. No jeżeli tego Nousiainen nie zrobi co w półfinale w pierwszym konkursie, czyli po prostu nie opadnie, no to będzie dobrze. Teraz skok Francesco Cecona. Oj, krótki skok, więc dlatego chyba będziemy skakali właśnie z tym wiatrem pod narty, bo tak naprawdę chcemy dalekich lotów, a nie lotów, które będą się kończyły na 160 metrze. No a na tych skoczniach mamuci, które będą, no cóż, troszeczkę te większe, no to wiadomo, że będzie tam taki mały problem. 260 to jest nota Włochów, a teraz czas na notę Eetu Nousiainena. Jaka ona będzie? Większa czy mniejsza? Zobaczymy po tym skoku. On ma lepszy wiatr, no i to wykorzystuje, chociaż mi się zdaje, że gorzej niż Cecon w tej drugiej serii, ale 269,9, czyli 9,9 punktu przewagi w pierwszym konkursie. Na mamucie to bardzo mało, więc to można spokojnie odrobić, bo jeszcze zostały 4 konkursy, które mam nadzieję, że teraz będą o wiele ciekawsze do oglądania z wiatrem pod narty. Drugi konkurs, tym razem w Harrachowie z wiatrem pod narty, bo pominąłem, ale nawet możecie zauważyć teraz, ta ikonka wiatru pokazuje, że mamy wiatr pod narty, więc bardzo fajnie i to bardzo mocny wiatr pod narty i to cieszy. Ojeju, ale już tutaj ścięło. To jest taki lekki minus tej nagrywarki. Też często niepotrzebnie wywala mi film, ale tak naprawdę współpracuje mi się z nią nieźle. Taka sama jak na tym starym telefonie, nie widać jej podczas nagrywania, po prostu elegancka. Tak samo jak ten skok Nousiainena 221,5 i Francesco Cecon. Czekam na to, żeby zacząć Puchar Świata Widzów, jak mówiłem, momencie w grudniu. A wracając, jak zakończymy Króla Skoczni, to kariera Brankersa zacznie się w piątek 25, czyli przed tymi konkursami w Kuusamo, więc tak naprawdę ten następny tydzień, poniedziałek i piątek, no to będą to takie luźne odcinki. I już chyba mam na nie bardzo ciekawe pomysły. Tak nawet będzie to taki test, bo to będzie z gier o piłce nożnej. Zobaczymy, jakie wtedy będą wyświetlenia. Jak będą dobre, no to może następny, może jak zacznie się FIFA, zrobimy serię. Czemu by nie?
A teraz Francesco Cecon 218 metrów prowadzi o 1,1. No musi odrabiać te straty, wiadomo, że to wielkie odrobienie tej straty nie jest, ale jakby tak pomalutku te straty odrabiał, to bardzo możliwe, że zrobiłby to samo co Maurer z nim w jednym konkursie. <laughs> Co chyba jak ktoś oglądał, to każdy widział. A teraz świetny skok Nousiainena, no jak widać, warto robić konkursy z wiatrem pod narty, bo one są o wiele łatwiejsze i ładniejsze do oglądania. 419,2. Ale gównianie zapisałem, dobra. Mniejsza z tym. Będzie dobra. I tak trochę już czasu straciłem na tym gadaniu ciągle o jakichś tam różnych seriach. Ale wiadomo, że to lepiej to teraz załatwić, niż potem, że zamiast w poniedziałek widzicie karierę Brankersa, no to widzicie, kurde, jakieś odcinki, nie wiem, z jakichś innych gier. A Cecon chyba ląduje krócej teraz. 211,5. Tak. To jest słaby skok. O 0,2. Kurde, chyba to jest najmniejsza przewaga w całym Królu Skoczni. Kurczę, jak bardzo mało zabrakło Ceconowi. A to powoduje, że teraz Nousiainen prowadzi o 10,1, więc jest ta dwucyfrówka. Ile będzie przewagi lub straty po tym konkursie Nousiainena w następnym? Zobaczymy. I oczywiście konkurs numer 3 albo pojedynek. Ja to będę nazywał konkursem, no bo pojedynkiem możemy nazwać właśnie te Włochy, Finlandia, a konkurs to właśnie taki pojedynczy. Eetu Nousiainen zaczyna. No oczywiście skaczemy na Bad Mittendorf z wiatrem pod narty. Tu też pewnie będą dalekie skoki. I właśnie widzimy taki jeden z dalszych skoków. Oby to nie był taki najdłuższy, no bo nawet Nousiainen nie przekracza noty ponad 200-punktowej. 228. No, mógł dalej skoczyć. Czy to zrobi Cecon? No może to będzie teraz dla niego szansa z tego powodu, że no Nousiainen nie oddał skoku życia, to musimy przyznać. Tak jest, jest. Oczywiście pewne prowadzenie 205,6, czyli jest to przewaga 8,1. O, już troszeczkę odrobił coś Cecon. No patrząc na to, że to jest mamut, no to tak naprawdę na razie widzimy bardzo ciekawy pojedynek.
A zostały nam jeszcze dwa pojedynki. Na Oberstdorfie i na Planicy. No ten jeszcze ostatni pojedynek skończymy na Planicy. Vikersundu nie użyjemy, to będzie taka wisienka na torcie w następnym odcinku. 237 metrów teraz Nousiainen na 414. I Francesco Cecon. Popatrzmy na skok Włocha, który no na razie na to wygląda, że straty odrabia. Ale może być tak samo jak w Harrachowie. Prowadził po pierwszej serii, a potem straci te prowadzenie. Ale chyba tutaj nie straci. 412 i ojeju, znowu! Ależ ma dzisiaj pecha. Tak od półfinału ma takiego pecha Cecon. O 1,8. A przecież poprowadził po pierwszej serii o 8,1. Wyglądało tak to wszystko pięknie, a teraz... No cóż. No cóż, nic nie będę tutaj dodawał. No na razie Cecon ma pecha, ale jeszcze według mnie z tej sytuacji może wyjść. Ma jeszcze dwa konkursy na Oberstdorfie i na Planicy, więc popatrzmy na te ostatnie dwa konkursy. Mi tak naprawdę w tej skoczni imponuje jedno. Jak tu wszyscy architekci zrobili tak, że tak naprawdę bez żadnej podpory ta skocznia wygląda tak. No jak? Jak oni to zrobili? Ja dalej nie wiem. No wiadomo, pewnie jakaś tam bardzo ciekawa funkcja, ale bardzo ładnie to wygląda. No tak naprawdę niby to wygląda, aby miało się zawalić, a tu spokojnie wszystko wygląda. <coughs> Przepraszam, jeszcze dalej nie aż tak w formie, ale mówiłem, już chciałem ten film nagrać. I tak mi się zdaje, że jest lepiej niż wczoraj. <coughs> Pierwszy. Czekać. No tak. No lekki fail wyszedł, bo zachrypnąłem się i to mocno. Ale dobra, lecimy dalej. Francesco Cecon. <coughs> Kurde mać, jeszcze to, dobra. Dobra, chyba git. Wracamy. No, krótszy skok od Nousiainena i to znacznie. 229 metrów i miejsce drugie. No jest tu już, no prawie 12 punktów. No sytuacja nie jest przyjemna dla Cecona, bo liczyć tutaj trzeba na cud albo to, co zrobił Nousiainen w Kuusamo właśnie, czyli po prostu upadek. Bo tak naprawdę spowodował zniszczenie marzeń o finale. I Cecon.
I dalszy skok. 228 metrów, ale nie, nie dalszy, krótszy. 397,4. Ale wydawało mi się, że będzie to dalszy. Ale no cóż, no to trochę słaby poziom Cekona, patrząc na to, że nawet nie przeskoczył tych 400 punktów. A Nousiainen jest tego o wiele bliżej. A nawet jest bliżej tego, żeby wygrać cały pojedynek i zająć cały, no, pojedynek i zająć trzecie miejsce. Tak, i to z jaką dużą przewagą. 231 metrów, 417,9, ojeju. To jest prawie, to jest 20, to jest 20,5 punkta. 20,5 punkta. Niesamowita przewaga Nousiainena, no i chyba już zapewnił sobie zwycięstwo. Więc tylko przypieczętować te trzecie miejsce w Planicy. A ten pojedynek, konkurs już za chwilę. A nawet teraz. No i jesteśmy w Planicy. Jak tutaj nie będzie 250 metrów, no to nie można tego nazwać kapitalnym zakończeniem pojedynku o trzecie miejsce. Zaczyna Eetu Nousiainen. I zobaczymy. No, Finn już jest coraz bardziej pewny tego trzeciego miejsca. Znowu ścięło przy wybiciu z progu, ale może tak ma być. Po prostu. Albo po prostu tak nagrywarka! No i co ten Nousiainen ma do upadków? Naprawdę, nie wiem. To jest drugi upadek. Drugi upadek i to drugi Nousiainena. No to mówiłem, że jest pewne zwycięstwa, no. A tu Cekoń, aby skoczył daleko. Ale nie wygląda aż taki daleki no skoczył daleko. 214, ale to dalej jest do odrobienia. Dla Nousiainena oczywiście ta strata w tym konkursie, bo i tak dalej ma... Tak. Tak. Ale kurde. Drugi raz upaść, no myślałem, że to tylko raz się zdarzy, ale widać, że częstotliwość te po prostu te występowanie upadków, no to coś niesamowitego. Tylko 3 razy się zdarzyło. Raz Roman Koudelka, tak mi się zdaje, w drugiej edycji i 2 razy Nousiainen, może jeszcze trzeci, no nie chcę tego. No teraz się nie udało i nawet lepiej dla niego, 405,8, no niesamowite, mimo tego, że upadł, to jeszcze uzyskał notę ponad 400 punktową. No szacunek, szacunek dla Dla Nousiainena. A czy Cecon skoczy o to, żeby tutaj, no co mogę powiedzieć, po prostu żeby zdobył te trzecie miejsce, chociaż i tak będzie ciężko, on wleci bardzo wysoko i daleko. Oj, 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 ależ teraz będzie nerwówka. 432,2. O, o, kurde mać. To jest bardzo prawdopodobne. Bo on to wygrał prawie o 30 punktów. No gdzieś 20 ileś. O, o. O, o. Ale nie, chyba miał gdzieś tą 10-punktową przewagę. Więc raczej tak się nie powinno zdarzyć. Ja zrobię przerwę, żeby nie było, żeby nagle mi nagrywarka wywaliła i musiałbym powtarzać konkurs. Więc my się żegnamy i zobaczymy się za chwilę z wynikami. Proszę Państwa, 5 punktów. 5 punktów, to jest niesamowite, bo tyle brakowało Włochom, żeby zająć, żeby przynajmniej być tyle samo punktów co Finowie. 5 punktów. Zabrakło, no może gdyby się udało wygrać te pojedynki, to by się dało. Dla Włochów no to by się potoczyłoby inaczej, ale dramaturgię nie mieliśmy. Mimo tego, że mieliśmy podobną sytuację jak Kanada-Włochy, no wiadomo, nie zakończyło się tym comebackiem, ale zakończyło się podobnie. 4 zwycięstwa i jedno zwycięstwo, które mogło prawie przeważyć się o zwycięstwie rywala. Cóż, gratulujemy reprezentacji Finlandii, bo oni zajmują trzecie miejsce, ale Włochom też gratulujemy za czwarte, no bo i tak to jest bardzo dobry wynik. A raczej w piątek, raczej, bo może być to w sobotę, może być to nawet w czwartek, jak będę wiedział, że nie będę miał czas w piątek, no to uda się nagrać film. Raczej w piątek, bo będę miał wolne, no to raczej nie ma takiego czegoś jakby nie mieć wolnego. Będę miał więcej czasu na zrobienie tego filmu. Będzie finał, wielki finał o zwycięstwo w trzeciej edycji Króla Skoczni. Pamiętam, że chyba pierwsza zwyciężyła Szwajcaria, druga Japonia i zobaczymy, kto będzie. Czy Francja, czy reprezentacja Kanady. Tak. I cóż, widzimy się, jak mówiłem, w piątek. Do zobaczenia. A tutaj jeszcze macie tą tabelkę, no ale raczej tu nie ma nic przypominania. No można zobaczyć, kto tam z kim przegrał, jak finaliści, zawodnicy ze swoich krajów miażdżyli innych rywali, w tym też Polaków, bo Włosi przecież czwarta drużyna pokonała Polaków w ćwierćfinale. No to dobra, do zobaczenia w następnych odcinkach, czyli jak mówiłem w piątek, raczej w piątek. Już ten jeden film jest. No i to co tu będę jeszcze opowiadał? Nie będę przeciągał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!